Jak znaleźć profesjonalną ekipę remontową? Jak wybrać właściwą ekipę remontową, która wykona remont solidnie i w terminie? Jednocześnie nie oszuka nas na materiałach budowlanych, nie wykorzysta tego, że my jako klienci często się na tym nie znamy. Panuje taka opinia, że wybór właściwej ekipy remontowej to połowa sukcesu. Zgadzam się z tym stwierdzeniem w 100%. W tym filmie dzielę się swoim doświadczeniem, jak wybieram ekipy remontowe. Nazywam się Michał Maciejewski, od 5 lat prowadzę firmę mJoy, która zajmuje się projektowaniem wnętrz oraz wykończeniami wnętrz pod klucz. Na co dzień zatrudniam ekipy remontowe, elektryków, hydraulików, ślusarzy, stolarzy, kamieniarzy, parkieciarzy oraz innych fachowców. Nadzoruję ich pracę, koordynuję poszczególnych fachowców, zamawiam towary, dbam o harmonogram dostaw tych towarów. Generalnie oddaję klientom wyremontowane, w pełni umeblowane, urządzone mieszkanie gotowe do zamieszkania. Rekrutowałem ekipy w różnych regionach Polski i dzielę się swoim doświadczeniem, podstawowymi pytaniami, które należy zadać ekipie, żeby ich zrekrutować, żeby wybrać tą odpowiednią. Więc pierwsza zasada, jednocześnie błąd, który popełnia większość osób. To Ty jedź do mieszkania, które ekipa aktualnie remontuje bądź skończyła remontować. Nie zapraszaj na początek jej do siebie, tylko to Ty jedź do nich. I teraz dlaczego? No bo zauważ, jeżeli jedziesz do mieszkania, które jest w trakcie remontu, możesz zobaczyć, jak wygląda bieżąca praca. Możesz poznać pozostałych członków zespołu. Zwróć uwagę na detale, czy okna, czy drzwi są zabezpieczone w trakcie remontu. Jeżeli jest jakaś podłoga, czy jest położona tektura na tej podłodze. Zwracaj uwagę na detale. Spójrz, czy panuje taki ład i porządek na tej budowie, czy każdy wie, co robić, czy jest raczej taki chaos. Z kolei jeżeli jedziesz do domu, który oni już skończyli remontować, to zauważ, że żebyś mógł do niego pojechać, to właściciel tego domu musiał wyrazić na to zgodę. Czyli można zakładać, że właściciel domu po skończonym remoncie ma wciąż dobry kontakt z ekipą. Porozmawiaj z właścicielem, jak przebiegał remont, czy wszystko było ok, czy było zgodnie z terminem. Wejdź przede wszystkim do łazienki, zwróć uwagę na płytki, czy są równo położone, czy fuga równiutko leci. Spójrz na grzejnik, na rurki wchodzące do ściany, jak one są tam wykończone. Idź do pokoju lub korytarza, zwróć uwagę na listwy przypodłogowe, czy lecą wzdłuż ściany, czy jednak między ścianą a listwą są jakieś szpary, ewentualnie szpary uzupełnione akrylem. Zwracaj uwagę na detale. I teraz do tego zadaj kilka pytań rekrutacyjnych. Pierwsze, mega proste, jednocześnie skuteczne. Czy ekipa remontowa ma założoną legalną firmę? Jeżeli ma, super, kontynuujesz rekrutację. Jeżeli nie ma, już skończyłeś rekrutację. Szukasz następnej ekipy. Część ekip na tym pytaniu odpadnie. Idziemy dalej. Drugie pytanie.
Czy w ramach umowy ekipa remontowa udziela gwarancji? Standardem są 2 lata. Jeżeli udziela i masz to na piśmie, super. Jeżeli nie udziela gwarancji i nie ma tego w umowie, nie interesuje Cię taka ekipa. Trzecie pytanie. Ile czasu ekipa zakłada na remont Twojego mieszkania lub domu? I teraz zobacz, co oni powiedzą, bo oni powinni Ci teraz zadać pytania. No bo zauważ, czy masz do przestawienia jakieś ściany? Co Ty chcesz zrobić w ogóle w tym mieszkaniu? Kto będzie kładł parkiet i drzwi? Dlatego, że może to zrobić ekipa, może to też zrobić sklep, który to sprzedaje. Oni powinni zadać Ci pytania, na podstawie których ustalicie dopiero termin. Następne pytanie. Czy możemy się umówić na kary umowne? Zadajesz to pytanie, milczysz, obserwujesz ich reakcję. Ja miałem jakąś taką sytuację, zadałem pytanie, czy możemy się umówić na kary umowne. I ekipa remontowa jakby wpadła po prostu do wrzątku. Źle zareagowali na samo pytanie, jeszcze nie zdążyli odpowiedzieć, ale jak zobaczyłem, w jakich są emocjach, to od razu stwierdziłem, że to nie jest ekipa dla mnie. Więc zwróć na to uwagę. I teraz dobra ekipa powie Ci, trochę niechętnie, ale powie Ci, że tak, możemy się umówić. Jeżeli oni Ci podali na remont, załóżmy 8 tygodni, wpisz im w umowę 9, nawet 10. To nie chodzi o to, żebyś Ty zarabiał na karach umownych, bo oni się spóźnili dzień czy dwa. Tylko chodzi o to, żeby to zrobili w z grubsza ustalonym terminie. Zauważ, że jeżeli chcesz się też umawiać na kary umowne, to Ty chcesz, żeby ekipa sprawnie pracowała, ale ekipa potrzebuje też towaru na czas, więc wtedy musisz o to zadbać. Oni nie mogą wtedy czekać na produkty, które dopiero dojadą, albo na to, że Ty się zastanawiasz, czy chcesz gniazdko tu czy tu. Kolejne pytanie. Czy ekipa ma ubezpieczenie OC? Jeżeli ma, super. Jeżeli go nie ma, dopytaj. Czy nigdy go nie mieli, czy teraz go nie mają, czy oni w ogóle może nigdy nawet nie słyszeli o tym ubezpieczeniu. Generalnie wynik ma być taki, że Ty zatrudniasz ekipę remontową, która ma ubezpieczenie OC lub za chwilę je wykupi specjalnie dla Ciebie. Nie zatrudniasz ekipy remontowej bez ubezpieczenia OC. Ubezpieczenie chroni ekipę przed szkodami wynikłymi w trakcie remontu, więc automatycznie ono chroni też Ciebie. Następne pytanie. Ile to będzie kosztowało? I to jest trochę podobne pytanie do tego, ile czasu zakładacie. No bo, żeby określić, ile to będzie kosztowało, to musisz im przedstawić wizję, co ty chcesz zrobić. Więc prawdopodobnie zapraszasz wtedy dopiero ekipę do siebie, do mieszkania lub do domu, które chcesz remontować, lub lepsza wersja, masz projekt od projektanta wnętrz i pokazujesz im czarno na białym, co ty chcesz zrobić. Oni powinni ciebie dopytać o szczegóły. I znowu zwracasz uwagę O co oni dopytują? Istotny będzie kosztorys, który powstanie po ustaleniach dotyczących remontu. Czy ten kosztorys jest taki ogólny, na zasadzie zrobimy gładzie, malowanie, położymy płytki, podłogi, czy on jest szczegółowy, na przykład zrobimy tyle i tyle punktów elektrycznych, albo jeden punkt elektryczny kosztuje tyle razy ilość punktów elektrycznych. Położymy płytki w łazience do sufitu, czy na wysokość 1,40 m, czy na balkonie też położą płytki. Ja miałem jakąś taką sytuację, że miałem w umowie napisane, że położymy płytki. Tymczasem nie było dookreślone gdzie. No i jak chciałem położyć płytki na balkonie, to ekipa była mocno zdziwiona, że ja chcę położyć płytki na balkonie, a ja byłem mocno zdziwiony, że oni mi tego nie chcą położyć, dlatego że ekipa twierdziła, że balkon to nie mieszkanie. Nie wiem, <laughs> sprawa umowna, czy balkon to mieszkanie, czy nie. Na szczęście te płytki mi położyli. Generalnie potrzebujesz szczegółowy kosztorys na kilkanaście, on może nawet mieć kilkadziesiąt punktów. Jeżeli chcesz, żeby ekipa remontowa zamontowała Ci szyny sufitowe, karnisze, żyrandole, to też zwróć na to uwagę, to też powinno być w tej umowie. No i następne pytanie to jest prośba o przesłanie wzoru umowy. Jak Ci prześlą wzór umowy, niech dołączą do tego skan ubezpieczenia OC. W umowie zwróć szczególną uwagę na harmonogram płatności, czyli po skończonej pracy tej ekipy powinna być płatna jakaś część całej kwoty, na którą się umówiliście. I to są podstawowe pytania, czyli podsumowując, Ty jedziesz do mieszkania, które ekipa aktualnie remontuje lub skończyła remontować i pytasz, czy mają legalną firmę, czy udzielają gwarancji, tak jak, na jak długo, czy to jest w umowie, ile czasu zakładają na remont, czy możecie się umówić na kary umowne, czy ekipa ma ubezpieczenie OC, ile to będzie kosztowało, no i kwestia wzoru umowy. To są podstawowe pytania, które pomogą Ci zrekrutować właściwą ekipę remontową. Jeżeli chcesz, żebym któreś z tych pytań rozwinął lub nagrał film z kolejnymi pytaniami lub podpowiedział Ci, gdzie szukać, w jakich miejscach tych ekip remontowych, zostaw komentarz pod filmem, chętnie Ci pomogę. Tymczasem cześć.